Kolejne momenty, w których śrubuje ten swój strzelecki rekord popularny Krawiec. Teraz piłka do przodu, ale niezrozumienie w szeregach łódzkiego Widzewa. Teraz szansa dla Rekordu. Jak się to wszystko skończy? Będziemy o tym z pewnością nie raz mówić w tym spotkaniu, bo to może być kluczowy element, jeżeli chodzi o grę, o postawę łódzkiego Widzewa. Teraz dobrze nogami Kamil Izbiański. Jak to wszystko zostanie rozegrane, uderzenie, no i widzimy Bartosz Januszewski strzelcem tego gola. Także muszą rekordziści mieć z tyłu głowy. Teraz wyrównują stan meczu. Gdzieś tam Seidler chyba w trudnej sytuacji, ale to podanie do Korolyszyna. Poszli tam partnerzy, wsparcie od Izbiańskiego. On właśnie ruszył do przodu. Tutaj trzeba uważać. Jest Izbiański, rozprowadził tę piłkę, no ale teraz już jest potrzebna asekuracja w tyłach, bo za chwileczkę może się to wszystko skończyć bardzo źle dla Widzewa. Jak się to właśnie kończy? Widzimy w tej sytuacji Zastawnik, no a strzela Matheus Ferreira. Teraz uwagi Stanisławskiego właśnie do bramkarza Widzewa. No niepotrzebnie tak tutaj ryzykują. Teraz próba strzału, cały czas rekordziści szybko rozegrywają tę piłkę. No i niewiele brakuje teraz przy pierwszym strzale z Rekordem jako o takiej formie przygotowań do tych meczów najważniejszych, chociażby o takim jako meczu z Legią. Teraz natomiast Michal Seidler wpisuje się na listę strzelców 3-1 po tym strzale w tej drugiej rundzie. No ale jeszcze tutaj wstrzymajmy się z ferowaniem wyroków. Właśnie teraz Artur Popławski, dobre podanie, czy zaliczy asystę? Teraz widzieliśmy, jak niewiele zabrakło przy tej próbie. Brawa dla Widzewiaka w tej sytuacji, także brawa dla bramkarza Rekordu. No a teraz Mikołaj Zastawnik, trochę jak w meczu z Dremanem, kończy 4 spotkania, więc jeszcze będzie co oglądać. Warto z nami pozostać. No a tutaj mamy już koniec tego spotkania. Dobra, skuteczna interwencja Kamila Izbiańskiego. To także troszeczkę taki symbol tego meczu, bo Kamil Izbiański miał tutaj naprawdę sporo pracy w tym spotkaniu. Nie ustrzegł swojej drużyny przed porażką. Widzew ostatecznie przegrywa z Rekordem Bielsko-Biała 4-1.